Nie tak dawno temu opublikowałem materiał o najgorszych, najbardziej bezsensownych i po prostu najgłupszych remake'ach oraz remasterach gier, jakimi uraczyli nas niekompetentni, leniwi i przede wszystkim chciwi wydawcy. Materiał ten miał być raczej takim publicznym wylewem mej frustracji, zwłaszcza na antybohatera będącego przedmiotem ostatniego rozdziału tamtego filmu.
Jednak ja nie lubię być negatywny, nie lubię tworzyć negatywnych materiałów, a że przyznam się, że zaskoczyło mnie to, jak popularnym się on okazał, postanowiłem pójść za ciosem i tym razem wymienić gry, które według mnie zasługują, a wręcz potrzebują nowoczesnego odświeżenia. Te świetne gry zasługują na to, by stać się jeszcze lepsze, ale przede wszystkim na to, by zapoznały się z nimi nowe pokolenia graczy. Niniejszy materiał postanowiłem podzielić na generacje, tak by łatwiej było przeskakiwać wam do tego, co was bardziej interesuje. Zapraszam!
W sumie niewiele jest gier trzeciej generacji, które uważam, iż powinny dostać remake, jako że w tamtych czasach królowały gry raczej proste, krótkie i nieskomplikowane fabularnie, ale za to często bardzo grywalne. Contra nie potrzebuje remake'u, Batman również, ale jak się nad tym pochyliłem, to jest kilka tytułów, które dostały świetne i bardzo sensowne remake'i. Pierwsze odsłony Final Fantasy, Dragon Quest, Ys oraz Megami Tensei. Ale właśnie, te ostatnie według mnie potrzebują nowych remake'ów, w pełnym 3D oraz wszystkim, co jest obecne w najnowszych grach w serii, która jest przecież bardziej popularna niż kiedykolwiek wcześniej. Dlatego szkoda, by takie morze fanów miało nie zaznajomić się z grami, którym tyle zawdzięczają. Zwłaszcza, że fabuła wciąż się broni. Najważniejsze, by nie zepsuć tego mrocznego stylu i byłoby picobello. Niestety, to wymagałoby od Atlusa więcej niż reskinowania gotowych już odsłon 3D. Dalej mamy jedną z najlepszych i największych serii tamtych czasów, czyli całą sagę przygód Kunio-kuna. I tak, wiem, większość z nich dostała zbiorczy port na najnowsze maszyny, ale one zasługują na więcej. Po tym, gdy ostatnio grałem w River City Girls, całkowicie nowe gry osadzone w uniwersum złodupca Kunia, wiem, iż chciałbym remake'i w tym stylu. Można by z tego zrobić nawet jedną wielką grę, w której moglibyśmy przemierzać otwarte miasto River City w celu dotarcia na odpowiednie stadiony, by dalej rozgrywać mecze piłki nożnej czy koszykówki. No po prostu to ma potencjał.
Trylogia Ninja Gaiden ta dostała już 16-bitowe remake'i, jak zresztą naprawdę bardzo wiele dobrych gier 8-bit, ale kurde, patrząc na to, jak wygląda nowy, wzorowany na starszych odsłonach Ninja Gaiden czy Shinobi od Sega, ta, ja chcę prawdziwy nowoczesny remake z w pełni zremiksowaną muzyką. Chcę, chcę, chcę jak Niemcy ruskiego gazu! Poza tym jest to jedna z pierwszych gier z prawdziwą fabułą i cutscenkami, więc byłaby to doskonała okazja do tego, by to wszystko jeszcze jakoś dopieścić, dopracować i może rozpisać nowe rozdziały.
Przy 16-bitowej, czwartej generacji konsol jest nawet ciekawiej, bowiem więcej i więcej gier zaczęło tutaj stawiać nie tylko na solidną rozgrywkę, ale też i na fabułę. Gry zresztą ogólnie stawały się wówczas coraz bardziej złożone, tak więc i możliwości dawane nam przez ewentualne remake'i tutaj rosną.
Dlatego też mógłbym tu wymienić całą serię Shinobi od Sega jako zasługującą na remake. Zwłaszcza, iż sobie o niej ostatnio przypomniano. Oczywiście, remake musiałby koniecznie zawierać nieautoryzowanych bossów części pierwszej, których już w tamtych czasach Sega musiała usunąć w kolejnych rewizjach tej gry. Ale znacznie bardziej ambitnym życzeniem byłby remake boskiej trylogii, w której skład wchodzą Soul Blazer, Illusion of Gaia oraz Terranigma. Zwie się je boską trylogią, jako iż gry te łączy nie tylko ten sam styl rozgrywki, ale też motyw przewodni, w którym zwalczamy diabelskie, piekielne moce, by przywrócić ład i pokój na świecie. W sumie nie musiałby być to jakiś super ambitny remake, ale chociażby coś na kształt tego, co zrobiono z Wild Guns, czyli ten sam styl graficzny, ale podkręcona ilość kolorów, lepsze efekty specjalne, tryb szerokokątny oraz jakaś nowa zawartość. Kolejno, widzę oczami wyobraźni remake Phantasy Star 4 w stylu Final Fantasy VII Remake. Czemu akurat ta odsłona? To proste, gdyż jest to jeden z najwybitniejszych JRPG-ów w historii gatunku. Jego mechanika dziedziczenia oraz możliwość obserwowania rozwoju świata gry przez kolejne wieki robiła wrażenie lata temu i może zrobić to raz jeszcze. Alternatywnie, część pierwsza dostała już śliczny remake w 2D na PlayStation 2. Planowano wówczas podobny zabieg dla całej reszty, ale z jakiegoś powodu projekt skasowano. Teraz mamy dobre klimaty na to, by go wznowić i wydać całą czwórkę na jednej płycie. Ale nie ukrywam, iż ten pierwszy pomysł bardziej do mnie przemawia. I tak samo chciałbym, by odświeżony został najlepszy Final Fantasy, czyli część szósta.
Potraktowanie jej jak remake'u siódemki miałoby masę sensu. Po pierwsze, mamy tu naprawdę sporą pulę grywalnych postaci, gdzie każda otrzymałaby pewnie swój unikatowy system walki. Pamiętni, ogromni bossowie tacy jak Ultros ze swoimi macającymi mackami. To podejście do remake'u byłoby tym bardziej sensowne, że druga połowa gry wymaga zwyczajnie dopracowania, a to doskonała szansa na dodanie motywacji najbardziej złemu klaunowi w gamingu oraz dodanie kolejnych okazji na skrzyżowanie z nim pięści.
Terminator.
Dalej. Robocop vs Terminator. Teyon, na co czekacie? Przecież macie prawa zarówno do jednego, jak i drugiego. Co za problem dać nam inwazję Terminatorów do uniwersum Robocopa i podkręcić brutalność do 12. Koniecznie ukazać, jak ich sztuczne ciało odrywa się od metalicznego szkieletu pod wpływem naszego ostrzału. No dalej! Rozdział traktujący o generacji piątej można by równie dobrze nazwać Sony, ruszcie swe chciwe dupy i zróbcie w końcu coś dla graczy, którzy uczynili waszą markę tym, czym jest dzisiaj. Bo bez jaj. Cały ten film mógłby równie dobrze być o seriach, które Sony kisi w swym portfolio, ale nie chce ich odświeżyć, bo lepiej ugniatać dalej The Last of Us.
Swoją drogą mod do The Last of Us podmieniający Ellie na ziemniaka. Gdzie? Moderzy! Zawiodłem się na was. Można by go nazwać Potato of Us albo Last of the Potatoes.
A tak na serio. To nie można by zacząć inaczej, jak od Syphon Filter. Przy czym uważam, iż cała trylogia z PlayStation 1 powinna być zawarta w jednym remake'u. Jasne, ta seria nigdy nie dorównywała Metal Gear Solid, ale nie przeszkadzało jej to w zdobyciu słusznej popularności. To ciekawe gry, a Logan to fajny protagonista. Remake'i mogłyby tylko dodać i poprawić co trzeba. I tak, cała seria zasługuje na remake, ale oryginalna trylogia powinna być w jego pierwszej części, a reszta w drugiej. Przecież powrót Syphon Filtera zacząłby dla Sony drukować pieniądze. Starsi gracze zamawialiby w ciemno, czego swoją drogą nie pochwalam. Twisted Metal jest martwy, bo na to zasłużył, tym co odwalało się pod koniec życia cyklu. Ale to dałoby się przecież naprawić, gdyby go zresetować. A w tej chwili zdecydowanie istnieje wolna nisza, w którą destrukcja oferowana przez tę serię idealnie by się wkomponowała. Prawda? Sweet Tooth, wróć proszę. Pierwszy Rayman jest super i nie super jednocześnie. Z jednej strony jest to śliczna, kolorowa gra z cudowną muzyką. Z drugiej Brutalnie trudna droga przez mękę. Tylko dla graczy z największymi wirtualnymi jajami. Jej poziom trudności w najmniejszym stopniu nie odpowiada dziecięcej oprawie. Temu też nie uważam, iż konieczny jest tu remake, a wystarczyłoby podskalowanie tego, co już jest i zbalansowanie gry do poziomu fantastycznego Rayman Legends. Można by nawet pokusić się o wydanie zbiorcze pierwszych trzech podobnie podskalowanych odsłon. Nightmare Creatures. No, nie znam starszego gracza, który by dobrze nie wspominał. Część pierwsza jest taką legendą, iż każdy miał pirata. Albo ISO na emulatorze. Druga też jest dobra, choć ma więcej lub mniej, zależnie od wersji, problemów. Obie zasługują na remake w stylu Souls-like i ja wiem, wszyscy już rzygamy tym, iż od lat prawie każda gra akcji RPG musi być Souls-like. Ale prawda jest taka, że Nightmare Creatures pasuje do tego jak ulał. Nie wierzycie? Bloodborne. Tak, Bloodborne to Nightmare Creatures skrzyżowane z Demon's Souls. Parasite Eve to zależnie od naszego podejścia fantastyczna dylogia albo trylogia horrorów z solidną domieszką RPG. Obie odsłony na pierwszego playaka zasługują na remake w stylu nowych Residentów, ale część pierwsza po prostu taki remake dostać powinna. Fabuła, protagonistka, potężny klimat, dosłownie wszystko tu działa i jeśli włożyć w to serce oraz pieniądze, to działać będzie ponownie, na nowych konsolach i dla nowej generacji graczy. To samo tyczy się Fear Effect. Obie gry na PlayStation są świetne, choć każda robi coś lepiej od tej drugiej. Pierwsza ma mocarniejszy klimat grozy, druga jest ogólnie lepiej zbalansowana i przemyślana. W obie gra się jednak dzisiaj dość topornie z powodu naprawdę bardzo wygórowanego poziomu trudności. W sumie to mam tutaj kilka pomysłów na to, jak mógłby wyglądać taki remake. Z jednej strony zrobienie z tego Resident Evil byłoby jak najbardziej spoko, bo obie gry nie szczędzą nam akcji, ale z drugiej strony coś a la Until Dawn również by działało, gdyż większość oryginalnej przygody to jednak fabuła, cutscenki, narracja, świetne dialogi oraz postaci. Więc niezależnie od tego, jakby do tego podeszli, tak długo, jakby wykonane było solidnie, to chapałbym jak reksio szynkę.
Generacja PlayStation 2 oferowała nam już na tyle mocy, by gry były naprawdę ładne i postacie przypominały realne. Sami twórcy nabrali też tyle doświadczenia, by wiedzieć, jakie mechaniki działają, a jakie niekoniecznie. Z drugiej strony generacja ta wcale nie narzekała na brak jakiejś kreatywności, eksperymentów i tym podobnych.
Wiele z tych gier wystarczy tak naprawdę zremasterować na dzisiejsze standardy, by móc się dobrze bawić. Ale niektóre Błagają o remake. Chociażby Blood Will Tell, jedna z najlepszych gier ówczesnej generacji. Aż o niego krzyczy. Pierwsza sprawa to fabuła oraz bohaterowie. Tu jest z górki, gdyż gra bazuje na jednej z najdoskonalszych mang wszechczasów, czyli Dororo Osamu Tezuki. Tu nic nie trzeba zmieniać, a ewentualnie można by nieco inaczej przedstawić. System walki z grubsza też był spoko, choć nie pokręciłbym nosem na lekkie jego usoulsowienie albo z Devil May Cry'owanie. Zarówno jedno, jak i drugie by tutaj pasowało, gdyż gra stawia bardzo na akcję, ale też bossowie wymagają niemal perfekcji, jak w Soulsach. Otwarty świat również byłby na plus. Tak, by bardziej naturalne było polowanie na demony posiadające części ciała naszego protagonisty. Jednak ten projekt jest chyba najbardziej życzeniowym, gdyż prawa do Dororo to jednak kosztowna sprawa, a te trzeba by ponownie wykupić. Manga Berserk otrzymała podczas szóstej generacji dwie adaptacje, na Dreamcasta oraz jej znacznie poprawioną kontynuację na PlayStation 2. Najlepsze, poza grafiką, brutalną akcją, systemem walki, bossami, postaciami i wybitną fabułą, było to, iż głosy podkładali nam ci sami aktorzy, którzy wcielali się w te postaci w legendarnym animcu. A jeden z najlepszych soundtracków wszechczasów trafił do tych gier z paroma nowymi i równie wybitnymi utworami. Dzisiejsza animowana adaptacja jednej z najlepszych mang wszechczasów ssie do tego stopnia, iż nawet najwięksi fani dostają na jej widok niekontrolowanego roztwarcia zwieraczy. Ale remake tych gier oraz ich ewentualna kontynuacja przecież nie muszą mieć z tym szambem nic wspólnego. Prawda? A jako iż Soulsy powstały niejako na bazie Berserka, tak, to prawda, poczytajcie sobie wywiady z twórcami. To jedynie naturalnym byłoby dodanie odpowiednich mechanik. Chociaż ponownie, podejście bardziej w stylu Devil May Cry, tak długo jakby zachować tą niezwykłą brutalność i możliwość realistycznego cięcia wrogów na plasterki z odwzorowaniem ciężaru Dragon Slayera, byłoby super. Ja to nawet byłbym zadowolony, gdyby obie gry dostały mechaniki tej drugiej i jedynie jakieś podrasowanie graficzne. Więcej osób powinno mieć możliwość poznać przygody Gutsa. Obscure. Obie części. Remake już. The Thing został niedawno wskrzeszony. To czemu nie Obscure? To przecież jedne z najlepszych horrorów tamtych czasów. Jak one mogą zostać tak zapomniane? To nie fair. Koniecznie trzeba by zachować możliwość grania lokalnie w kooperacji. Nie dodam nic więcej. Obscure! Ino chyżo, kamraci!
A w sumie, gdy wchodzimy już w te klimaty, o Jezu, jak ja bym chciał remake Nocturne lub sequel Nocturne, albo cokolwiek w uniwersum Nocturne. Nocturne to jeden z mych ulubionych horrorów wszechczasów, jeden z najbardziej klimatycznych i kreatywnych horrorów, jakie kiedykolwiek stworzono i ja chcę, by bezimienny agent powrócił na ekrany. Nawet pisałem już kilkukrotnie e-maile do twórców tej gry. Błagam, ta gra ma wampiry, wilkołaki, przedwiecznych z uniwersum Cthulhu, Ala Capone, który współpracując z doktorem Frankensteinem tworzy niepokonanych gangsterów, niewidzialnego człowieka oraz organizację trzymającą te wszystkie straszydła w ryzach. Cholera, to uniwersum przecina się nawet z Blair Witch. Jak świat mógł dopuścić do tego, by zapomniano o czymś tak wspaniałym? Nie obchodzi mnie, w jakim stylu miałby być to remake. I nie obchodzi mnie nawet, czy byłby to remake. Ja chcę, żądam powrotu tej marki. Gdybym był bogatym człowiekiem, sam wykupiłbym prawa i założył studio, które klepałoby więcej tych gier. The Mark of Kri oraz Rise of Kasai. No, nie czaję Sony. Siedzą na takich skarbach, ale zamiast podzielić się nimi ze światem, to siedzą jak ten smok na stercie złota. A gdy ktoś zapyta, czy mógłby monetkę, to albo zioną ogniem, albo obsrają. Opowieść o potężnym Rau oraz jego siostrze nie została zakończona, a ma wiele potencjału. Styl artystyczny gier również jest prima sort. Remake musiałby być mu wiernym oraz koniecznie zachować fizykę siostry naszego polinezyjskiego barbarzyńcy. No i system walki musiałby być co najmniej bardzo podobny do oryginalnego, bo już nigdy nie dostaliśmy nawet nic go przypominającego. Szkoda.
Era PlayStation 3, jak i Xboxa 360 w moim odczuciu wcale nie wymaga jakoś specjalnie remake'ów. Wystarczyłyby solidne remastery, a nawet zwyczajne upscalowane porty gier takich jak The Puppeteer. I naprawdę byłoby spoko. Ale nawet tutaj jest coś, co według mnie zasługuje, potrzebuje, wymaga porządnego remake'u. I do tej gry ponownie prawa posiada Sony. Zasrany smok kloaczny.
Heavenly Sword po prostu ryczy o remake, o drugą szansę, o nowe życie. Ta gra, gdyby nie to, iż działała w ujemnych klatkach na sekundę i kiepskie sterowanie, byłaby wciąż fantastyczna. Ale dzięki remake'owi w stylu nowych Ninja Gaiden mogłaby być jeszcze lepsza. Fabuła, postaci, nawet dialogi niech zostaną. Chociaż zakładam, iż poprawne politycznie Sony raczej nie zgodziłoby się na humor, który śmieszył niegdyś każdego, bo dzisiaj byłby chwilami niepoprawny politycznie.
Well, whatever it is, it's over.
No i pewnie nasza heroina miałaby ze 100 kilo więcej, no i zdecydowanie zmieniono by jej garderobę. No i piękna, atrakcyjna kobieta, nie, tak to nie. Niech będzie Mary Jane ze Spidermana 2. A w sumie to może ten remake nie jest najlepszym pomysłem. Operation Darkness jest nie najlepszą grą taktyczną na Xboxa 360, ale to nic, bo można by sprawić, iż byłby zdecydowanie lepszy. Tylko po co przywołuję tu grę, o której nikt poza mną nie słyszał, a jak już słyszał, to że była raczej kiepska? A może dlatego, iż kierujemy tu oddziałem SAS zwalczającym Niemców na wszelakich teatrach II wojny światowej, tyle że ci w swych szeregach mają nie tylko jednostki wilkołaków, wampirów, ale też wskrzeszają swych żołnierzy jako zombie. A ja uwielbiam takie klimaty. Można by mocno wzorować się na grze Mutant Year Zero, która oferuje nie tylko wymagającą walkę taktyczną, ale też nagradza ostrożniejsze podejście, planowanie i ciche zabójstwa. No, miałoby to taki trochę sens w mojej głowie, ale nie wiem.
Jak zwykle rozgadałem się bardziej niż planowałem, no cóż, ja chyba już nie potrafię inaczej. W każdym razie piję do tego, że gaming to już dorosłe hobby, w związku z czym naturalnym jest, że mamy całą masę marek, całą masę serii, które zostały częściowo, a nawet całkowicie zapomniane, ale też takie, które wciąż są popularne w jakichś tam niszach. Ja uważam, że wiele z tych marek powinno wrócić. Wiele z nich wraca i to w naprawdę zaskakujący sposób, jak chociażby wymieniony już w materiale The Thing, co naprawdę bardzo pozytywnie mnie zaskoczyło i ja się cieszę, że takie rzeczy się dzieją. Jeśli miałbym wymienić jedną tylko grę spośród wszelkich tu wymienionych, która według mnie zasługuje, wymaga, potrzebuje nowoczesnego remake'u, to byłby to Nocturne. Ja na serio pisałem w tej sprawie do jej producentów, bo oni wciąż są aktywni, oni wciąż wydają remastery swoich starych gier, więc czemu nie tej? Ale właśnie, jakie gry wy byście chcieli zobaczyć w odświeżonej wersji i w jaki sposób? Bo jakby nie patrzeć, to też jest ważne. Wiele remake'ów starych gier jest dzisiaj bardzo kontrowersyjnych ze względu na to, w jaki sposób zostały odnowione. Jak chociażby Final Fantasy VII Remake. Według mnie jest świetny, ale według pewnych osób jest do dupy w związku ze zmianami, jakie w nim nastąpiły. Oczywiście, ja zdaję sobie doskonale sprawę z tego, że cały ten materiał to jest takie bardziej myślenie życzeniowe, ponieważ remake'uje się gry popularne, a nie takie, które kiedyś były popularne, ani tym bardziej takie, które nigdy nie były popularne. No, niestety, taka jest prawda, taka jest zasada pieniądza. Cóż, fajnie sobie pomarzyć. Nie uważacie?